Witam was z tej strony PPWXP, a to jest drugi odcinek z serii Watch Dogs. W tej chwili udajemy się do misji głównej, którą jednak postanowiłem rozegrać. Jest to któraś już z kolei misja główna. Tak uznałem, że może być fajnie ją akurat zrobić, bo zapowiada się ciekawie. Mianowicie mamy iść na aukcję prywatną głównego złego. Ciekawe, czy już go unieszkodliwimy. Głównego złego, no głównego celu teraz. I tutaj już włączam misję.
I'll need to move carefully. If I can count on anything, Damien will be working an angle. He's got another agenda. Okay, right now I need that briefcase.
Aha, czyli teraz spróbujemy odzyskać teczkę. Aha, nie wiedziałem, że tutaj są już...
You're not just carrying a case of names and invites. You're carrying the future of our
Nie wiedziałem, że tu już są przeciwnicy, czyli to jest misja na śledzenie. To nie są takie trudne misje, ale też nie są fajne. Ale mimo wszystko ją rozegram z wami.
Take pennies, man. Anything.
I know what you're thinking. I'm trying to sell you God, but it ain't that. Take one, you'll see.
Do you see the case?
I do, it's moving. Wait. I can't believe it.
What?
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit. Briefcase swap. Really?
Do those actually work?
Never seen one of these. Why are they doing this? Did they fool CTOS?
Anybody watching through a monitor would see every swap.
They're trying to confuse the detection software. Interesting.
Okej, tutaj pan się pewnie odwróci zaraz, jak to bywało w Asasynie. Już zauważyłem, że te misje takie są dosłownie praktycznie takie same. I znowuż, jak słyszycie, pewnie nie udało mi się... Gościu zostawił komórkę. Nie udało mi się zmienić mikrofonu jeszcze. Nie jest to jednak takie proste, jak zakładałem, że będzie. Nadal tylko nagrywam tym mikrofonem ze słuchawek takich, które mogę podpiąć jackiem, a to nie są zbyt super słuchawki. Tutaj poudawałem, że gadamy z gościem. Aha, do motorówki. Nie, no to zajebiście.
They got the case on a boat heading upriver. They got a bike here. I'm gonna follow.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
What do you have nearby? My guess, this will be a short trip. There's another drop for another pickup.
Okay. No. No. Wait. There's an old marina, bought by Lucky Quinn in 1967.
Spróbujmy śledzić tym motorkiem.
That's gotta be it.
Says it's been closed to the public since the 80s.
Jak oni mogą mnie tu widzieć? Bez przesady. Jaka muzyka w ogóle klimatyczna. Okej, na razie nam się udaje tym motorkiem tutaj. Myślę, że jakbym zmienił na motorówkę, to to by było trudniejsze. Nie daliby się tak łatwo wyrobić. Myślę, że to nie wygląda na podejrzane. O cholera, jakbym wypadł, jakbym nie zahamował. No dobra, myślę, że 200 metrów zapasu między nimi to jest wystarczająco. Ale oni widzę, że... Muszę tutaj takie kółko zrobić. I ja pitole. I ja pitole. Ale wypieprzyłem się. Spokojnie, widzę ich, widzę ich, tam są. No, cel nie ucieka. Pytanie tylko, czy ja mogę tu zrobić platformę? Nie, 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 to mi nic nie da. Myślę, że muszę tam przejechać. O, już. Zlokalizuj teczkę. Nie dając się zauważyć, więc myślę, że najłatwiej będzie kamerkami. Bo to jest, kurde, kawałeczek stąd. Nie, to jeszcze spróbuję. Pod platforma.
She said I just rocked back and forth and jolted a few times over my linguine.
Platforma. Mhm. Nie, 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 w ogóle nie mam pojęcia, jak się tam dostać. Czyli jednak muszę z nimi tutaj powalczyć. Na razie pan schowaj tę broń. Postaramy się zrobić coś po cichu. Albo i nie. Okej, jeden... Mhm. Może ktoś tu jest inny.
Ile on przeżyje kul? Może nieskończenie wiele. Pojęcia nie mam, wiem, że może z tego umrze. Pan to na pewno już nie żyje. O cholera.
Don't waste fucking time. Get out of
Dobra, idzie nieźle. Jednak to nie jest misja jakaś nudna. Dobrze. Idzie nieźle. Tutaj mam jakąś fajną broń, ale mam też teczkę. Teraz wystarczy, że już tylko ucieknę, a ucieczka będzie dość prosta. Dobra. Jeszcze mamy cholerny świat możliwości. No, ucieczka będzie łatwa, bo chyba wystarczy, że ucieknę z tego terenu strzeżonego. Nie, nie. To pozwólcie, że podpłynę do brzegu. No nie wejdzie na to. Ja pitole. Już opuszczam kręg poszukiwań. Ty sukin kocie. Chodź tu. Gościu podchodzi. Ten wali na chama. Chętnie bym też użył granatu odłamkowego. Dobra, teraz zmienimy broń i po prostu go wybuchnę. Już. Dobra. Chyba nie. Serio? Serio? O, w dupę. To można było zrobić tak bardzo po cichu. Ale to tak spieprzyłem. Okej, włamywanie się. Więc najpierw zmienię tutaj. Cholera, ma zabezpieczenia. A widzę, że tu już mogę coś zrobić. Okej, Tutaj. Tutaj. I skąd jeszcze może... A, jeszcze tutaj trzeba sygnał doprowadzić. A nie, no to najpierw tutaj musi być. Teraz tutaj. Tu już mamy. Tu. Udało się. Mamy już tu dostęp. Tam jest kamerka. I już się włamujemy. I widzimy piękne miasto Chicago. Że odblokowała nam się kolejny serwer CTOS-u. Udało się. Jakimś kutwa cudem. To by było na tyle w tym odcinku. Było w nim mało sensownych rzeczy, ale mam nadzieję, że się podobało. Okej. Więc siema.